Musicie też o tym wiedzieć, że projektanci, kiedy tworzą swoje kolekcje, tworzą je na manekinach, tworzą je na pewien rozmiar, czyli jest to rozmiar 38, 36, już nie 34 na pewno. I jeżeli modelka ma rozmiar większy niż 38, 40, bądź wymaga specjalnego potraktowania, nie wiem, szersze biodra, dłuższe nogi albo węższe biodra. I jeżeli przebije się osobowością, to projektant nigdy nie powie nie. Różnorodność na wybiegu dzisiaj jest bardzo ważna, ale też wnosi coś do świata mody, czego wcześniej nie było przez wiele lat. I jest to aspekt pewnego spektaklu, czegoś, co jest świetną rozrywką, ubarwieniem kolekcji, highlightem, na pewno zawsze zauważone. Więc moja rada, nigdy nie wątpijcie w siebie, starajcie się rozwijać swoje talenty i być przebojowym.